Siemka. Za chwilę wracam. Za chwilkę, tylko za jedną małą chwilkę. Siemka, już jestem. Jak chcecie wiedzieć, to już druga próba tego odcinka. Ej, dawaj Dajna, dawaj Dajna, chodź tu do mnie Dajna. Chodź tu do mnie Mike. Chodź tu Dajna. No chodź tu Dajna. Nie. Ej, ale chociaż no ma jednego przeciwnika. A może nie gram szelką. Muszę odrobić Colette. Okej, Daxist. Napiszę do niego. Sorry. Daxist. Ale... Ale nagrywam odcinek i nie mogę grać. Okej, to jest mój członek z klanu. Niestety wy nie możecie wbijać do klanu, bo jest chyba trzydzieści na trzydzieści. Ale chyba. Jakby było inaczej, to bardzo fajnie, bo by widzowie tam wbili. O nie! Mortis! Ale mnie goś zaskoczył. Ile ja tu... Gdzie? Po co ja w ogóle na Shelly gram? Zapomniałem. Trochę jestem mniej O P na Shelly niż na Colette. Okej, <laughs> okay, ja sorry, ale będę się kampił do trzeciego miejsca. Muszę trochę, wiecie, pucharków odzyskać. Okej. Okay. Tu. O, tu. Ej, ten Edgar go zabije, okej. Już jest osiem. Tylko nie strzelaj tu, Surge, okej. Na razie się dobrze zapowiada. O nie, odkryłem się na chwilę. Ej, jak taki ktoś z jakimiś, powiedzmy, czterema życiami tutaj wejdzie, to ja go oczywiście pobiję. O nie, to nie! No szóste miejsce, straciłem jeszcze pucharki. Jeden, okej. No, tylko jeden pucharek to dla mnie nic, no ale znowu, no, odbieram sama dzisiaj. W parze boty modyfikatory?
Hmm. Z Williamem jakimś gra. I go sprawdzę, czy jest trzydzieści na trzydzieści. No dwadzieścia dziewięć, dołączajcie widzowie. Dołączajcie widzowie. Dzisiaj w ogóle wbijamy pięć ka. Gram na słabszych postaciach, na których, znaczy nie słabszych, tylko na których mam słabsze rangi. Krab królewski Tik. Ej, w takiej promocji? Ej, ja chcę to zobaczyć. Jak on tu wygląda. Ale my na tym się nie skupimy. Skupimy się, żeby dzisiaj wbić pięć ka. Ej, naprawdę ładny skinek. Ładne ma efekty. Znaczy, ładna animacja strzałów. Ej, fajnego ma ulcika, ej. O, tutaj gdzieś ten gadżet, tak będzie mi najwygodniej. Okej. Jak już widzieliście, mam karnet. Dlatego my tu sobie pięć ka dajemy. pięć ka please. Dzisiaj muszę wbić te pięć ka. Nawet jak to nie będzie na odcinku, to wbiję, wiecie, poza odcinkiem. Wiem, że oni tak się tu w trójkę wpachają. Bo dzisiaj nie będę może sama odbierał. Zmarnowany trochę ulti. Ej, nie zmarnowany. Coś tu widać, że beze mnie chyba by się to źle odbyło. Ej. Oczywiście tu sobie sprayek postawię. Desperado Poco już rzadko trochę gram. Znaczy rzadziej, nie rzadko. Tylko trochę rzadziej niż na początku. Na początku to mówię, to jest hit, gid. Mówię, że to jest naj, najlepszy skin na świecie. Mam, to jest mój czwarty skin w ogóle. Dawaj ze mną. Dawaj ze mnie jeszcze pośpiechu. Jest! Jest, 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 jest. Mnie tylko interesuje, żeby wygrywać wszystkie gierki. Nie ilu, po... nie ilu pokonam, to mnie w ogóle nie interesuje. To jest dla mnie nic, co nie? Go Max, go, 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 go! G D. Sorry. Jakbym miał włączone komentarze, to bym zrobił konkurs do karty piłkarskie.
Kto lubi w ogóle te karty, no to super. Ale no, ja ich teraz nie zbieram i bym chciał, by komentarze były włączone i bym takie konkursy organizował. Na jakieś pięć. Saka. <laughs> Dawaj, członku, na tą Bonnie, ja, ja idę na tą Bonnie, dosyć mam tego. Co? Nie, daj na, iść na nią. Nie, nie idź na nią. Nie idź na nią. Hihi. Oh no. Oh no, turning on the boombox. X D Brock jakby przegrał nowa. Mm, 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 mm. Bym chciał, bym na przykład dostał, bym był, miał kontakt z Supercellem. To bym powiedział, żebym, żebym na przykład zorganizował sobie konkurs na jakąś darmową Bibi. Hmm. Oczywiście wiecie, no co. Ja lubię organizować konkursy. Na przykład na tego Squeaka plus skina do Squeaka. <laughs> Tak jak na przykład Tori organizuje. Ej, czemu mi się ulti nie ładuje? A, jak będę z kimś... X D. Barley to trochę nie lubię Barleyów. Jak są w przeciwnej, bo oni są koksami teraz, ej. Musimy tu wbić pięć ka dzisiaj. Nie chodzi mi, czy na odcinku, czy nie, ale by było fajnie na odcinku wbić. No co ty robisz? Znaczy nie mówię do widzów, tylko co ty robisz, bus? Okej, ja robię jakąś inną listę. O, na nokaucie. To się fajnie pokonuje. No mam trzy gry jeszcze wygrać, okej. Okay. <laughs> Jak widzicie, na knockout Coltem nie jestem najlepszy. W ogóle knockout i Colt to, to dla mnie są dwa mega, mega, mega inne robienia. Yeah! Yeah!
Okej, jeszcze jedna bitwa. S. No dawaj, Karlu, tak. No dobrze, okej. Bo Karl jest dobry. Go mam wbijać na piętnastą rangę, mam to w B S-owych planach. <laughs> Nice Whirlpool. Musiałem tutaj ulta użyć, znaczy mogłem, nie musiałem. Ale tak trochę mówiąc, musiałem, co nie? Ja. Ameryka, Ameryka, the best. Co ja robię? Kiedyś mówię Colt to noobek, a potem Colt to najlepsza postać. Jak miałem na nią listę, to się tak cieszyłem, co nie? Rozumiecie, jakim wtedy byłem noobem, śrubasem? Mówiłem, że Colt to najlepsza postać. Dla niektórych jest, no ale teraz to dla mnie trochę nie jest nawet dobra postać. Ale kto by... Jeśli myśleli, że to, co to ja w B S-ie, to byście powiedzieli naprawdę, Colt to nubek. Hmm. Jakbyście myśleli, co to ja. Byście, byście tak powiedzieli jeszcze. Ej, tyle pucharków, okej. Albo nie, to zostawię do sama. Tu nic nie wpadło. I to zostawię do sama. Mega boksik jeszcze na nas czeka. Nie, ja nie chcę się na to patrzeć, dosyć mam tego. No chcę ją ulepszyć na jedenastą moc. Po co ja zagrałem teraz na nokaucie? Easy, easy. No pięknie nas pokonali, po prostu bardzo tak lubię. X D. Elo, elo, elo. No co jest? Lepiej agresywnie na kolcie nie grać. Na nokaucie to jest najlepsze kampienie się, nie? Nie.
I zaraz, zaraz. No zadymie jest fajne do w ogóle pokonywania ludzi. Ale nie ten nędznik. Okej. Okej, to ja już mam free pucharki, co ja? Bo ja teraz ulta użyłem niby. Okej. Myślę, że dzisiaj się niestety nie uda wbić tych pięć ka. Jakby się udało, to bym był jakimś mistrzem świata, nie? Wbijanie pucharków. Jest, tacy Marcelo znowu zabił. Jakiegoś usta. Ej, usta się zdarza dużo. Razy. Okej, już. Okej, już. Lista zrobiona. No z nich jeszcze plus cztery pucharki. Lubię na to patrzeć. Okej, jeszcze sto pucharków. Nie, jeszcze dwieście. Dosyć mam tego, jak gram na zbiorach. To co najmniej ile klejnotów? Co najmniej trzy sztuki, okej. To akurat rozumiem wam trochę. <laughs> Okej, nie, no ja dzisiaj odbieram nowego zadymiarza sam. Nowy zadymiarz sam. No dawaj mi te. Okej, dobrze, że on tam poszedł. Każdy ma jednego gema. Sprawiedliwie niestety. Ja bym chciał, żeby było niesprawiedliwie, <laughs> czyli ja wszystkie gemy. Ale nie ma ideału. Okej, dwa gemy. Jeszcze jest jeden. Ścigam po niego! Ścigam się po niego! Okej, to ja teraz idę. I teraz sorry, ale mi nie zależy na pucharkach. Po prostu, żeby je mieć długo. Nie zależy mi nawet na pucharkach. Czy przegramy, czy wygramy, to już najlepiej, żeby mieć to przez sześćdziesiąt sekund. Ja się tutaj kampię. A wy tam się bijcie z nimi. Mm, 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 mm. X D.
Ja no już zbierzcie te dwa klejnoty. A, mm. Mam nadzieję, że mnie nie widzieli. Nie zabiję ich, proszę. O nie. Okej, nawet fajnie. Hmm. Okej, chyba... Mam już pięćdziesiąt cztery. Okej, chyba już miałem tą listę. Ale na pewno mam większą połowę, tak? Mam, mam już listę? Mam. <laughs> X D. Okej. Co tu się dzieje? Jest sam. Jest szóstka. A, myślałem. Już myślałem. Co to jest za lista? Okej, jest. Ja cię. To nie mogę chyba... Mm, napiszę w kolce Spike'a. Mam sama. Nie no, okej. Okej, to. Nie no, już jestem taki podjarany tym samym. Oczywiście od razu standardowo ulcik. No, może nie widzieli kilka ludzi. Ale sam ma od razu ulta. No nie, nie wyszło mi. O nie, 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 ej, okej. Zebrałem pięć łomoty. I teraz moje, moje, moja, moja jest ta Rosa. Moja jest ta Rosa. Dobrze. Nie no, gościu, ty mi nic nie zrobisz. Okej, oczywiście pierwsze dziesięć pucharków należy do mnie. Tylko ta Rosa mi tak trochę przeszkadzała. Okej, jest z tym miśkiem. I zaraz, zaraz. To Jessie, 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 Jessie. O nie, oj, okej.
Jak widzicie, mamy już te pierwsze siedem pucharków na samie. Już nie zależy mi może tak bardzo na tym. Okej, Dexist. No to dawaj, no to dawaj. Sami sobie zagramy. O, Kamiko jest. Nie, Kamiko lepszy. Dawaj, Kamiko. Okej, Kamiko nie chce. To ostatnia runda na samie. No i... No i co mam powiedzieć? <laughs> No i już koniec odcinka. I zaraz, zaraz. Okej, ja tak agresywnie trochę gram. Okej, po co ty uciekasz niby, bo przecież ty masz dwanaście cubesów. Dawaj na tego broczka. Okej. Nie no, już po nich, to nie? Ja, ja zbiorę pięściołomoty. Okej. Sorry, ale już kończymy ten odcinek. Żegnam się i elo. Tylko tak powiem, że subskrybujcie i łapkujcie moje wszystkie odcinki. Elo.